Wiecie co? Ten film oryginalnie miał mieć scenariusz. Lecz nie ma, z prostego powodu. SumComment nie zasługuje na to, by się dobrze przygotować do omawiania jego wysrywów. Żaden z jego filmów nie ma jakiejkolwiek wartości, czy to merytorycznej, czy to rozrywkowej. Kończąc ten mój bezsensowny wywód, przed państwem Sum z jego arcydziełem pod tytułem Deweganka odeszła z internetu? No niemożliwe. No nie, tak być nie może. No nie. No nie.
Dzisiaj porozmawiamy sobie o osobie, o której dawno nie było mówione na moim kanale. O Devegance. Kiedyś wręcz gwiazda mojego kanału. No tyle co o niej było filmików, to chyba nawet o Dreamci i Nekosi nie było. A dla
Musimy tu się na sekundę zatrzymać i coś sobie powiedzieć. Deweganka to jest industry plant. Jedynym jej celem było wypromowanie jej OnlyFansa w celu zarobku. To ewidentnie się udało, między innymi dzięki tobie, Sum. Dlaczego sądzę, że Deweganka to jest industry plant? Nawet jej wczesne filmy były dobrze wyprodukowane, plus fakt tego, że była kontrowersyjna. Więc jak widać, wszystko wskazywało na to, że Deweganka to jest industry plant jakiegoś rodzaju. A ty i tak się dałeś na to kurwa złapać, gratuluję.
Napis? No i bardzo dobrze. Dlaczego myślisz, że traktowanie zwierząt jak maszyny i produkty jest takie cool? Czas się obudzić, człowieku! A może podoba ci się zabieranie mleka małym cielakom? Otwórz oczy! Not being vegan is not okay. Czas
W każdym razie, co się dzieje z Deweganką? Znaczy no, po tytule i miniaturce pewnie się domyśliliście. Bo czy to prawda, że Deweganka odchodzi z internetu? Bardzo dużo osób, ale to naprawdę bardzo dużo osób mi o tym pisało, że Sum, zobacz, Deweganka usunęła wszystkie filmy, konto na Instagramie, tam gdzie podlinkowywała swojego OnlyFansa i nagrywała tam trochę content z tego OnlyFansa, ale do tego sobie zaraz przejdziemy. To ten OnlyFans dalej jest podlinkowany. Ale co ciekawe, podlinkowała jeszcze inną platformę, którą tak by the way pierwszy raz widzę w życiu. W sensie to nie tak, że ja jestem jakimś specjalistą od takich platform, okej, ale chodzi mi o sam fakt, że no wiecie, OnlyFans jest znany, a to jest jakiś totalny no-name. W sensie, uj. W każdym razie jest to jakiś Favenue, nie wiem, ale no dziwne. I co najlepsze, w sensie co najlepsze, Jezu, co najciekawsze, to tam są darmowe rzeczy, jakby tam się wystarczy zalogować i masz chyba 24 darmowe materiały, z czego tylko 9 jest odpłatnych, więc no to jest trochę crazy. Zobaczmy więc, co ma do zaoferowania nasza
W ogóle sprawdziłem, co to jest ten Favenue. To jest po prostu taki OnlyFans, ale z AI. No i też sprawdziłem, Deweganka nie ma żadnych darmowych materiałów, więc gunerzy, uspokoić mi tu się, bo będę po prostu prądem po łapach dawać. Ale no, mówię. Sum, ty zapromowałeś pornografię na YouTube technicznie. Gratuluję, kurwa, bo nie oszukujmy się, ja sprawdziłem, co tam jest i tam głównie jest po prostu to samo, co na OnlyFansie, po prostu kurwa porno.
Więc no. Kurwa, gratuluję, gratuluję, kurwa, Sum. Jesteś, kurwa, the best, kurwa, stary. Jesteś, kurwa, the best. Reszta tego filmu była, kurwa, pusta i mi się już nie chce im omawiać. Pozdrawiam jakby. Pozdro. Pozdro 600, kurwa. Jak ktoś się przypierdoli, że film chujowy, to ma rację, bo film jest naprawdę bardzo do dupy. Ale powiem tyle. SumComment wstawia na tyle dużo, kurwa, takich pustych, beznadziejnych filmów, że to mnie po prostu boli. Ten koleś ma przeszło 100 tysięcy subskrypcji, czyli jest, no nie oszukujmy się, no dużym twórcą jak na polskie standardy. I co robi? No i co kurwa robi? Gówno kurwa oczywiście robi, bo po co robić coś dobrego? Po co robić coś, co ma jakąkolwiek wartość wnosi? Po chuj! Nie no, lepiej zrobić kurwa 50. filmik o tej samej kurwa osobie, która już dodatkowo skończyła swoją karierę w takim normalnym internecie. Nie no kurwa, super! Gratuluję kurwa, kontenciku. Naprawdę. I jak ktoś się do mnie przypierdoli, że uj, nie masz scenariusza, nie masz scenariusza, to chcę wam przypomnieć, że Sum scenariusza również nie ma. I co? On kurwa może? Bo co? Bo ma więcej subów? A pierdolnijcie się łeb, kurwa. Ale jestem kurwa niemiły w tym filmie, ale cóż, taki jestem. Nie wiem. Trzeba jakoś mądrze zakończyć ten film, żeby YouTube go dobrze wypromował. Ja pierdolę, sobie zdałem sprawę z tego, że teraz w Minecrafta kurwa nie grałem, dobre. Kurwa, czemu ja to nagrałem w 12 klatkach i przy jakimś takim chujowym bitrate? Pewnie kurwa chuja z tego <laughs> widzicie, kurwa.